Siemanko, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Przy okazji przypominam, że od czwartku ruszyła sprzedaż koszulek, które powstały w kolaboracji z Pizza Boys. Przypominam też Wam o tym, że 18 lutego będziemy robić walentynkowy walk-in. Będziemy mieli dziarki dla par, także serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę. Bardzo będzie nam miło, jak zostawisz też komentarz. Wojtek, nie miałem tu przygotowanej żadnej tej treści, żeby coś powiedzieć, więc <laughs> trochę falstart, kurwa.
Dawaj, improwizuj.
Tylko że on tu jest drugi dzień, kurwa. Zobacz, tak zrobimy?
No, od razu lepiej.
No i fajnie, będziesz miał Pinokia z dużym kijowym.
No ten pierwszy był taki trochę za krótki.
Tamten jeszcze przed kłamaniem, a ten jest po kłamaniu.
No, Pokémon jest lepszy.
Proszę bardzo, idę przygotować.
Spoko. Sprawnie poszło.
No, jest idealnie, dzisiaj mam content mało, kurwa, YouTube'owy.
Tak?
Bo klient bezproblemowy.
Jakąś historię na odcinek przygotowałeś? Coś u ciebie się działo ostatnio? Chcesz się podzielić z milionami słuchaczy?
Kurwa, właśnie nie. Dobra, pomyślę, później ci powiem.
Dobra.
A few moments later.
W momencie, kiedy ja myślę, że odzyskuję jakiś balans, spokój i tak dalej, ty wymagasz ode mnie, żebym ci powiedział, kurwa, coś takiego. To kto jest prowodyrem tych złych wydarzeń, kurwa?
Nie wiem. Martyna.
A, no wszystko na Martynę. Słuchaj, Martyna dzisiaj przychodzi. Pomęczysz sobie Martynę.
No taki mam plan również.
Chyba że się boisz, kurwa, na przykład.
Delikatnie tak.
Ale widzę, że bluzę założyłeś specjalnie z dedykacją dla jej mamy. Wstaw swoje zdjęcie, albo to tą relację, co miałeś w weekend.
Ta, co ostatnio. No.
Jako przebitkę, zajebiście, kurwa. W ogóle podobało mi się, jak ostatnio zgrałeś moje jęczenie, czy można tak to nazwać, z tym kurwa rogiem czy z czymś tam.
Nie wiem, czy to było jęczenie. Ale wiedziałem, że gdzieś to już słyszałem w życiu.
Super, kurwa. Gardłowy śpiew mongolski. Kiedyś jak byłem, o, to ja opowiem historię.
O.
Jak byłem nad morzem, jak miałem z 14 lat, może z 13, to był taki gościu, który, kurwa, no nie wiem, no jakiś Mongol taki, no nie, tam siedział, kurwa, wrzucałeś mu piątaka, no i on w każdym razie tam udawał jakiś gardłowy śpiew mongolski i tak dalej, nie?
No. No. No.
No i mój stary, mój tata, delikatnie w tańcu, <laughs> stwierdził, że on też tak potrafi generalnie i że nam zademonstruje. No i ludzie dziwnie się na nas patrzyli. <laughs> Nie było ni chuja podobne, nie?
Ale też miał mikrofon, czy nie?
Nie, to było takie nawoływanie kurwa zwierza z lasu generalnie, nie? Jakiegoś niedźwiedzia albo czegoś takiego. Przepraszam, muszę zrobić kalkę.
Dobrze.
Robota sama się nie dobrze rozumiesz.
Rozumiem, rozumiem.
Klient dzisiaj grzeczny i nie wybrzydza, ale tam pilnuje co do minuty, kurwa, żeby przed 20 nie wyjść. Dobrze, zagram na czas, dwa obiady, wizyta w Rossmannie, barber o 16.
Trzy fajeczki.
Trzy fajeczki, nie palę ogień, nie? Ale mogą być. Ja dole, fuck me.
Ej, w ogóle podobały mi się też bardzo trailery odcinka, w zasadzie trailer. I uważam, że to jest super i uważam, że w ogóle ludzie powinni nam pisać w komentarzu, że są zajebiste te trailery.
W ogóle powinni pisać komentarze.
W ogóle powinni pisać komentarze i za te wszystkie komentarze, co już są, o was będziemy pamiętać. Byliście z nami od początku. Teraz drukarka k***a nie drukuje.
To jest złośliwość rzeczy martwych.
Nie, tego studia. Na to się też jakoś mówiło, prawo Murphy'ego czy coś takiego, jak coś może iść źle, to na pewno pójdzie.
Ediego Murphy'ego?
Ediego Murphy'ego, tak, Willa Smitha.
<laughs> Prawo Willa Smitha.
Ja p***dolę.
Dzisiejszy odcinek nazwę wywiadem z Ktofem.
I zbanują go po 5 minutach, kurwa. Jakiś kurwa, co nam będzie o tatuażach opowiadał.
Ktof opowiada historię z dzieciństwa.
To czekaj, jeszcze te kilka takich przypomnę. O, mam też jedną fajną, mój tata kiedyś w Korzęcinie, jak jest ten bokser taki, gdzie wrzucasz dwójkę, tam możesz przyładować i tak dalej.
No.
No to on był generalnie królem tych maszyn w latach tak 9, 9, 2000 myślę.
No.
No ja to pamiętam, kurwa, generalnie przebłyski tylko, nie? I mój ojciec tam, no jakby to powiedzieć, no nie, że był w tańcu, no ale miał wakacje, no. I próbował jakieś zajebać z przewrotki w to. No, możesz się domyślić, jak się skończyło. Niespecjalnie, kurwa. No ale alkohol łagodzi pewne bóle.
Większość bóli.
Nie zawsze te mentalne, ale tym razem się udało. Nie było żadnych załamań nerwowych, ani nie wychodził później. W sensie wychodził normalnie później tam po kurorcie, kurwa, nie było problemu.
Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you.
Słuchaj, no ty masz taki duży łokieć.
No ja wiem, że jestem duży chłopiec, ale to...
Mówiłem tylko o łokciu.
A ja mówię o całokształcie.
Se dodał, kurwa. Choćbyś miał sprzedać nery. Dobra, wymaga to delikatnego jeszcze dopracowania. Daj mi chwileczkę.
Co planujesz zmienić, Krzysiu?
Życie.
Aha.
Teraz. Chciałem wybiec, kurwa. Ale to by był plot twist na odcinek, co?
Tak skończymy odcinek po prostu.
Że ja spierdolę.
Tak.
Ale niech potrwa 8 minut, kurwa, na reklamę chociaż poczekajmy. Chyba że w shortsy wrzucimy. Nie no, muszę przesunąć, kurwa, te oczka, łańcucha, po prostu.
Dobra, Martyna. Pierwsza, która przychodzi ci do głowy. Akcja, reakcja.
Ale to nie pamiętam teraz, nie mogę sobie przypomnieć od razu. Mogę dostać chwilę?
Nie. Najbardziej traumatyczną, która ci się przypomina na pierwszy rzut. Bo to musi być autentyczne. Tutaj wiesz, ten kanał niczego nie udaje. Tutaj...
A zawsze jak coś zrobiłam, to mnie matka straszyła, że mnie odeślę do ojca i zawsze się bałam tego i ryczałam.
<laughs> Do ojca pójdziesz?
<laughs> Jak mi o tym mówiła tak, że mnie wywiezie. To jest takie najgorsze. No.
To jest najgorsze.
Nie straszyła cię, że pani przyjdzie i cię zabierze, tylko...
Nie, nie, tylko że mnie do taty wywiezie. A w sumie to by nie było takie złe, tak patrząc z tej perspektywy teraz. A następna rzecz?
A teraz cię tak straszy jeszcze, czy już nie?
Nie, tata to zioma.
Aha.
A dalej? Nie wiem w sumie.
No dobra, taka najbardziej, najdziwniejsza. Bo to wiesz, to musi być takie...
A to musi być trauma jakaś?
To nie musi być trauma.
<laughs>
To jakaś historia z dzieciństwa po prostu.
Dawaj, powiedz, że ty miałeś zajebiste, szczęśliwe dzieciństwo, kurwa, i nie wiem, nie jeździłaś do Skorzęcina, tylko na przykład do, nie wiem, Rimini.
Gdzie?
Do Rimini.
Nie. Historia z dzieciństwa. Pamiętam, jak z moim kuzynem się kiedyś bawiłam na działce, jak byliśmy i oczywiście on zawsze musiał coś odpierdolić i wiózł mnie w taczce, po czym przewrócił tą taczkę i mnie tam zamknął pod tą taczką. <laughs> I europaletą to przytrzasnął tak, że nie mogłam wyjść spod tej taczki. <laughs> Ale to...
Czy jest jakoś udokumentowana ta historia?
Na szczęście nie. Ale to było straszne, no.
I co? Ale to jest trauma twoja?
Nie no, aż tak nie, teraz się z tego śmieję.
Boisz się od teraz taczek?
Co?
Do teraz boisz się taczek?
Nie, na szczęście nie, jest wszystko git. No, nie odcisnęło to na mnie jakby żadnego piętna.
No dobra. A...
Jeszcze?
No jeszcze coś, no. Coś tam możesz powiedzieć. Co dzisiaj miałeś na obiad?
Nie jadłam jeszcze obiadu.
Aha, co będziesz miała na obiad?
Jeszcze nie wiem. <laughs> Kurde.
Aha, no trochę emocji to dajmy.
Witaj, nienawidzę cię za te filmy. Jest termin wolny na przyszły piątek, jakby ktoś chciał. <laughs> Cały dzień.
A czy chcesz powiedzieć widzom, co jest 18 lutego?
A 18 lutego zapraszamy was na walk-in walentynkowy, więc jak macie czas, to zabierzcie swoją drugą połówkę i przyjdźcie do nas, będzie super. No, to tyle.
Będziesz robić tatuażyki?
Tak, wszyscy będziemy robić tatuaże, przynajmniej mam taką nadzieję.
No i fajnie.
No, ekstra.
To wszystko, co chcesz powiedzieć na dzisiejszym odcinku?
Tak.
No dobra.
You got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that doing. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah, yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah, yeah. I'm back in that. Hey, where you going?
Hey, hey, back in that bag again. To bring me around your friends. You know that I'm bagging them. Request me on Facebook, no, I ain't adding them. Positions I had her in. Hit from the back, that was splattering. Calling her friend, tell her pull up. Word, let's make it a gathering. They loving the swagger, yeah.
I said, baby, nah, I'm addict now, but she loving the splash again. I just be cashing in her buns, just like a wedding, I'm crashing in. Hundreds on hundreds, I'm moving and grooving. She wanna cut up, I'ma slash again. Buckets on buckets, I'm switching edition. Back in my bag, going back again. Oh,
Żadnych nie masz?
Nie mam już.
No bo to jest content creating dzisiaj.
Dzisiaj tak.
Tak, ale wczoraj też, wiesz, opowiadałem wszystkie historie, kurwa, z dzieciństwa, już więcej nie pamiętam.
Wczoraj też był. Dzisiaj się wystukałeś z historii już.
A kurwa, no. Nie wiedział. Dobra, zaraz zacznę zmyślać po prostu i tyle.
Improwizacja wielka, tak?
Zacznę mamo opowiadać, jak dojrzewałem, kurwa, na fawelach w Brazylii.
Wyglądasz jak taki mały Brazylijczyk.
Jak chodziliśmy na dyskoteki.
Gdzie?
No właśnie tam, w Brazylii.
Aha.
Nie pamiętam tej miejscowości, bo to taka mała prowincja była, wiesz? Zresztą to fawela, więc administracyjnie też leżało.
To domówka pewnie, co?
Tak.
Domku z blachy.
Gdzie jest blachy? Jak staremu się kawałek drewna udało, wiesz, ogarnąć, to byliśmy szczęśliwi wszyscy.
Szałasik jakiś, nie?
Ciepło święta. Nie, tam jest ciepło.
Tam jest cały czas ciepło.
To jest no.
To chuj.
Raczej mokro albo sucho.
Dobra, dobra. To jeszcze raz.
To się wytnie.
Cięcie. Kurwa, Nata mi tak czasami daje takie śmieszne hasła i mówi, a bo ja tam kiedyś jak dojrzewałem, tam gdzieś kurwa w Hiszpanii coś tam, coś tam. Ja mówię, co ty pierdolisz, Natala, odkleja ci się już, nie? Ale jej to tak lepiej wychodzi, bardziej naturalnie.
Lambadziara, czy jak to było?
La Firynda.
Ladacznica. Lafirynda, lafirynda, okej.
Tak, dziarałem lafryndę, ale chodziło o wzórę, nie o klienta, Boże broń, żeby nie było później.
Wiadomo, nie, no broń Boże. Nikt tego tak nie zinterpretował.
Mam nadzieję, kurwa, bo naprawdę dziewczyna była bardzo sympatyczna.
Martyna dzisiaj specjalnie się przeniosła, więc
Też mi się tak wydaje, że uciekła od nas, albo od odcinka.
też to możliwe.
Straszne chłopaki. To ucieka, nie?
No, chyba lepiej.
W starych liniach, nie?
Ja patrzę szczególnie tutaj po tym fragmencie, to około centa, nie? I tak jak mówiłem, że tak super dużo bym też nie chciał przesunąć.
Mhm. Spoko, jest fajnie. Możemy działać jak najbardziej.
Myślę, że to nie wyschnie dobrze. Niestety nie możesz sobie usiąść, także chwileczkę stój.
Spoko. Postać? Dobra. Na stojąco.
No, dziarać brzuch na stojąco by było ciężko. <laughs> Dziwnie mogłoby to wyglądać.
Widziałeś, jaki prank tu zrobiłem?
Zajebisty. A skąd masz takie oczy?
Kupiłem.
O ty kurde. Wszystkie trzeba tak zrobić, k***a, podoba mi się.
Chciałem do tego przykleić, ale były za duże.
A. Ale możemy zrobić jakieś takie, wydrukować jakąś taką dużą postać i tam nakleić wtedy.
Martynę.
Martyna, ja się nie śmiałem. Jak co? K***a, wzięliście się na tą Martynę i jedziecie po niej tak. Dajcie spokój już, k***a.
No właśnie.
Jak musimy sobie The Office zacząć oglądać znowu, bo już zapomniałem.
Albo rancho.
Ale specyficzne poczucie humoru. Na pewno nie każdego to też będzie bawić.
Mam wrażenie, że im więcej tego oglądasz, tym bardziej cię to bawi.
Aha.
Bo zaczynasz też kminić te żarty między nimi i tak dalej i to jest, wiesz, fajne.
No coś w tym jest. Bardziej się wkręcasz, nie?
Ej, wczoraj ale u***ałem numery, bo znaczy fajnie zrobiłem właśnie. Uszykowałem sobie wszystkie rzeczy, kurwa, na dzisiaj, torbę, wszystko, kurwa, no byłem gotowy do wyjścia dosłownie w 15 minut, nie? Wstałem, dobry humor, kurwa, torba spakowana, ciuchy uszykowane, mówię, pięknie się tak żyje, kurwa, jak człowiek może sobie ułatwić życie, tylko żebym codziennie o tym pamiętał.
Aha, że dzisiaj nie przygotowałeś, czy co?
Nie no, że właśnie przygotowałem, jak fajnie się żyje, ale zrobiłem to, stary, w tym roku pierwszy raz, a w zeszłym roku dwa razy może, nie?
Aha. <laughs>
Organizacja ważna rzecz, tak?
No.
Kanapeczki do pracy, plecaczek spakowany, słuchaj, i od razu wstaje się lepiej.
Tak. Natusia obiadek zrobiła, słuchaj. Tak.
No.
Wszystko się zgadza dzisiaj.
Jest dobry dzień. Today was a good day.
Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah.
Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah. I'm back in that. Hey, where you going? Hey.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, zostawić lajka, komentarz. Linki do Instagramów macie w opisie filmu.